O. No, tutaj przełożę sobie to ciasto, bo będę robiła jeszcze drugie drożdżowe ciasto na makowce, na sztucle makowe. Troszkę mnie nie widać. No. To sobie tutaj przełożę i będziemy robić następne. No. Tak, mamy tutaj I będzie sobie rosło. Przykryjemy, bo chcę to jedno i drugie włożyć do piekarnika razem. Zawsze to razem piekłam. Muszę tylko sprawdzić, w jakim czasie, ale chyba to się tak samo piecze w tym samym czasie. Taki sam długi czas jest pieczenia, bo przeważnie to piekłam razem. Dobra, teraz sobie muszę przygotować na makowiec drożdżowy, na drożdżowe. A teraz będę robiła tą masę makową, nie makową, tylko marcepanową do sztolen. A że mam połowę tylko porcji sztolen, to też połowę porcji marcepanu. Nie musi być go za dużo, bo potem będzie to za słodkie. A ten marcepan mi się przyda później jeszcze do zrobienia sobie cukierków, ale to już później dużo, po świętach. Tak, mam tutaj marcepan. Troszkę sobie tutaj dam rodzynek i do tego dam skórkę pomarańczową. Tą, którą sama zrobiłam. Tyle starczy. Tak. I teraz sobie będę to tak ciapciać, żeby wrobić no w ten marcepan te bakalie. W sumie mogłabym też troszeczkę orzeszków tutaj zmielonych dać, a mam, więc chyba sobie dam. Tak, jeszcze tutaj mam zmielone. Nie wiem, po co wam tutaj ten piec pokazuję. O, tak lepiej będzie, nie? Tu sobie troszeczkę sypnę tych orzeszków. No i już to będę sobie ten, a potem sobie ukulą z tego wałek. I za chwilę już chyba będę mogła też sztolen wałkować. Ciasto na roladę też już rośnie, a mak jeszcze jest trochę za ciepły.
No. Tak, to się już wymieszało i zrobię sobie taki wałeczek. Nie wiem na jaki duży. O, nawet to będzie i tak dość dużo. Myślę, że taki ten sztolen styknie. Dobra, niech se to tu jest. Ręce myję i za chwilę robimy dalej. Mam masę marcepanową do sztolen. Potem jak jeszcze miałam mokry ten garnek troszkę. No i tutaj tu ja mam wszędzie pełno czegoś. Tutaj mam już suszki na kompot wyciągnęłam. O. Jeszcze tego lukru nie zrobiłam na ciasteczka. Nie wiem, może jutro zrobię, bo polewy będę robiła jutro. I ten piernik to może i na pierniczki dam. No. Zaraz tutaj sobie wyciągniemy to ciasto. Oj, znowu mi się tu mąki weszło w pierścionek. Gdzie ja to mam dać? Nie dam do kieszeni, bo potem dam to do prania razem z zawartością kieszeni. No i ładnie nam tutaj wyrosło. O proszę, jak ładnie wyszło sobie. O. Jeszcze dzisiaj będę te śledzie jeszcze będę musiała moczyć, a jutro będę do zalewy dawała. Tak. I teraz sobie to rozwałkuję. No dobra, jeszcze to troszkę przerobię. O, tutaj wyłażą te. Dobra. Rodzynka nie ma wyłazić. No i robimy taki prostokąt. Znowu mi wyjdzie duży, ale nie taki duży jak wcześniej, bo to jest tylko z 250 gram tego mąki. Takiej grubości może być, nie?
No. Bo to nie będzie zawijane, rolowane, tylko wałeczek z marcepanu kładę sobie na środku, to zawijam sobie tu, to sobie tutaj, o tak i tak. Ja sobie to tak zrobię, o. I żeby mi się to nie otwierało, to zaraz sobie tu zrobimy pewny hokus pokus, bo mogłabym dodać do formy takiej keksówki. Co mi tam znowu nie wchodzi. Ale to chodzi o to, żeby miało taki kształt właśnie. Zrobimy sobie obręcz z folii aluminiowej, żeby to się nie rozjeżdżało. Oj, kurczę, słuchawka mi spadła. Dobrze, że nie do garnka. No i teraz sobie dam papier na blachę. Zaraz sobie tutaj blachę dam już. Papier. I już mam stollen. Mam nadzieję, że się za bardzo nie rozejdzie.
Tak. I już mam tutaj do włożenia do piekarnika. Piekarnik mam nagrzany i wkładam. Miałam to odwrotnie sobie dać. No tak mi będzie potem prościej ten sztolen masłem i cukrem pudrem obsypywać, jak będzie z tej strony. Aha, tak. Tak, jest. Uch. Zaraz sobie jeszcze tylko sprawdzę, na ile minut to tam ma być. No i będzie się piekło. Ten sztolen. I tutaj słabo widać, może mi się uda troszeczkę z lampą. O, tak będzie lepiej. I teraz ten sztolen tak wyrósł. Spróbuję to jedną ręką. Polewa się masełkiem. Tak. Żeby to było takie mokrawe. Żeby naciągło tym masłem. I teraz posypuje się to cukrem pudrem. Robimy taką poduszeczkę. I to wsiąkać będzie w to masełko po prostu. Ja mam mało już tego cukru pudru, a już nie chcę dzisiaj mielić, bo ja sobie sama robię. Tak. I teraz jeszcze raz polewamy masłem, żeby to w to wciągnęło, co ja Wam pokazuję. Przepraszam za odgłosy, ale jedną ręką to ciężko, tak żeby fajnie, bo bym musiała sobie przechylić tą miseczkę. O, to już takie bardziej maślane. Jeszcze powinno fajnie naciągnąć. Zaraz sobie znowu nasypię do sitka cukru. No i mamy znowu cukier. Tylko najlepiej to mieszać sobie tym łyżeczką i wtedy to posypywać. I tak chyba zrobię, bo tak to słabo leci. I to będzie wsiąkało i to jest jeszcze gorące. I wtedy się zrobi taka fajna kołderka. Muszę to zrobić dwoma rękami. Są mi dwie ręce do tego potrzebne. No i tak to mniej więcej wygląda. I teraz będzie sobie stygło. No, tutaj włożę te makowce na razie, żeby Zbyszkowi nie przeszkadzały. I tu to masło wyciągnę.